Genealogia rodzinna, źródła, sposoby i niespodzianki to temat, który szczególnie zainteresował słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wydarzenie zorganizowano w ramach programu Łódzki Dom Kultury inspiruje seniorów. Prelekcję przygotował i wygłosił Krzysztof Malinowski z Towarzystwa Genealogicznego Centralnej Polski.
Towarzystwo przede wszystkim zrzesza miłośników genealogii z województwa łódzkiego, chociaż nie tylko, bo i z województwa mazowieckiego i z kieleckiego, ale po prostu propagujemy genealogię, to po pierwsze, a po drugie pomagamy sobie wzajemnie, prowadzimy najróżniejszego rodzaju prelekcje, jak i wewnątrz towarzystwa, jak i na zewnątrz, tak żeby pomóc tym, którzy chcą poznać swoje korzenie, swoją genealogię.
Z centralnej Polski, czyli każdy, kto mieszka w tym regionie, może się zgłosić do towarzystwa? Jakie trzeba warunki spełniać, by się tam znaleźć w tym towarzystwie?
Każdy, nawet nie tylko z centralnej Polski, bo tak jak mówię, mamy również członków, którzy są z innych terenów, natomiast genealogicznie są powiązani z województwem łódzkim czy z Polską centralną i w ten sposób tutaj razem z nami działają.
Spotkanie dotyczyło m.in. zagadnień związanych z poszukiwaniami genealogicznymi, czyli tego, jakie działania można podjąć, by zrozumieć swoje korzenie, odkryć historię rodziny oraz budować więź z przeszłością.
Ja tutaj dzisiaj nie będę mówił o teorii, tylko będę mówił o praktyce, o tym, żeby jak można się doszukać swoich korzeni, swojej przeszłości, przeszłości swojej rodziny przede wszystkim i z praktycznego punktu widzenia, bo teorię można sobie uzupełniać dopiero w tym momencie, kiedy człowiek jest tą teorią zainteresowany, natomiast moim zdaniem należałoby zaczynać od praktyki.
No właśnie, to jest taka podpowiedź, wydaje mi się. Ten wykład będzie świetną pomocą do tego, by zainteresować się korzeniami swojej rodziny.
Taka właśnie jest idea i Łódzkiego Domu Kultury, i Towarzystwa Genealogicznego Centralnej Polski, które siedzibę ma przy Łódzkim Domu Kultury, korzystając z jego gościnności. Taką mamy właśnie myśl, żeby rozpropagować tę ideę, żeby pomóc tym wszystkim, którzy chcieliby, a nie bardzo wiedzą, jak zacząć, jak to robić.
Okazuje się, że genealogia rodzinna, tworzenie drzewa pokoleniowego to temat cieszący się obecnie dużą popularnością i zainteresowaniem zarówno wśród osób dojrzałych, jak i młodych.
Nigdy nie było możliwości, od czego zacząć, gdzie korzystać, z jakichś źródeł po prostu.
Czyli najtrudniejszy jest początek.
Tak, początek. Te źródła, od czego po prostu zacząć, czy z jakichś tam ksiąg parafialnych nieraz właśnie szukali, czy po prostu Urzędu Stanu Cywilnego. Nigdy nie było wiadomo, od jakiego momentu po prostu no, spróbować, nie?
A czy tak?
A jest bardzo w ogóle ciekawe, bo teraz bardzo jest w ogóle modne, że po prostu jakie są korzenie. Chyba każdy tak otworzy, bo teraz chyba każdego interesuje właśnie kim byli przodkowie, jeszcze te dawniej, pra, pra, jak to mówią dziadkowie, czy coś takiego.
Pięknie mi wskakują, jak ktoś z rodziny robi, to wszystko się pięknie łączy, bo teraz już jest taki program, że jest naprawdę super. Tylko uzupełniam tam sytuację, ale mam.
Czyli już pani wie, gdzie szukać, skąd pozyskać informacje, tak?
Tak, tak. Po prostu przecież wszystkie 100 lat do tyłu, wszystkie metryki, wszystkie moich dziadków, metryki ślubu, urodzenia, wszystko znalazłam w internecie. To jest co prawda czasami trudno przeczytać, bo to pismo jest takie kaligraficzne, bo to wszystko są skanowane księgi kościelne. Są wszystkie wiadomości, naprawdę wszystkie. Stwierdziłam, że Gaszyn to jest jedna wielka rodzina, bo <laughs> wszyscy się tam znajdują.
Czy pani też posiada swoje drzewo genealogiczne?
Robiłam dla dzieci do szkoły, do tego, także przynajmniej dwa razy uzupełniałam. Ale niestety zostały mi gdzieś tam w szkole i teraz od nowa robię.
Trudno było?
Także no takie po prostu dokąd sięgam.
Pracuje pani w internecie, czy...
No tak, ale raczej z internetu, z tego co mam, z tych dokumentów. Ja bardzo dużo przechowywałam tych dokumentów. Także, że coś tam zawsze stworzę, <laughs> jakieś to drzewo.
A jak młodsi członkowie rodziny podchodzą do tych informacji?
Znaczy moje dzieci owszem, wnuki jeszcze nie dorosły do tego, <laughs> także że no dzieci tak, oczywiście chcą mieć to drzewo.
Towarzystwo skupiające miłośników genealogii z rejonu centralnej Polski ma na celu m.in. integrowanie środowiska osób zajmujących się poszukiwaniem przodków oraz upowszechnianie genealogii jako nauki pomocniczej historii oraz jej popularyzowanie wśród społeczeństwa. Na dłuższą relację z wykładu zapraszamy do tematu tygodnia.